Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. W dalszym ciągu konkurs trwa. Osoby, które będą subskrybować mój horoskop, łapkę w górę, komentarz pod horoskopem. Z tych osób będę losować dwie osoby i te osoby będą miały ze mną sesję tarota za darmo. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz kimś w tym tygodniu oczarowany. Możesz się zakochać, być może właśnie tak podziała na ciebie maj. Ale też uważaj, żeby w jakiś sposób ktoś ciebie nie oszukiwał w uczuciach, nie manipulował tobą, bądź ostrożny. Jeśli chodzi o zdrowie, co stoi w miejscu, to się cofa. Jeśli miałeś problemy zdrowotne i je leczyłeś i przestałeś to robić, więc mówię ci, żebyś zaczął z powrotem, żebyś z powrotem zajął się swoimi problemami, swoim zdrowiem, bo to jest ważne, żeby nie było nawrotu twoich dolegliwości. W pracy wszystko ułożyć się pod szczęśliwą gwiazdą. Wiele z Was może w tym tygodniu zabłysknąć, możecie właśnie zdobyć wymarzone stanowisko. No bardzo dobra karta, jeśli chodzi o osoby, które zajmują się show biznesem, ichnia gwiazda zaświeci. A kartą tygodnia jest pustelnik, więc będziesz trochę czuł się też i osamotniony, zmęczony na takich przemyśleniach, ale też co niektórzy będą musieli się zaopiekować starszymi osobami. Byk. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie się działo. Twoje uczucia będą bardzo dojrzałe i osoba, która jest przy tobie, darzy ciebie uczuciem, te uczucia będą szczere. Ale wiele z Was w tym tygodniu stanie na ślubnym kobiercu i powie sobie sakramentalne tak. Jeśli chodzi o zdrowie, to tu też widzę poprawę, uzdrowienie i wiele z Was może w tym czasie doczekać się potomstwa albo dowie się, że wkrótce to potomstwo do nich przybędzie, tak jakby powiększenie rodziny. Jeśli chodzi o pracę, tu widzę problem, widzę jakąś zdradę, zakończenie czegoś. Uważajcie, bądźcie ostrożni, jeśli chodzi o pracę.
A kartą tygodnia jest Król Pentakli, więc widzę, że będziecie mieli pomoc jakąś finansową, jakieś dofinansowanie, no i też możecie liczyć na osobę spod znaku Koziorożca. Panna. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz taki trochę na stresie, poddenerwowany i w ogóle w jakiejś sytuacji bezsilny. Ale twoje uczucia na pewno będą bardzo silne, będziesz bardzo kochał, no i też będzie to odwzajemnione. I też uważam, że nie powinieneś się martwić jakimiś drobnymi nieporozumieniami, dlatego że one się wszystkie wyjaśnią. Jeśli chodzi o zdrowie, tu karta mówi, żebyś zainwestował i zadbał, a w pracy musisz się rozwijać, bo co stoi w miejscu, to się cofa. Nie możesz siedzieć i czekać na laurach, tylko po prostu działać. A kartą tygodnia jest dziewiątka mieczy, więc będziesz się czegoś bał, obawiał, ale pamiętaj, jak się coś zadzieje, przemyśl i działaj, bo strach przeszkadza, a nie pomaga w rozwiązywaniu problemów, a ty wszystkie problemy pokonasz, także bez stresu, bez stresu, tylko karty nakazują działać. Żywioł powietrza, wodnik, uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno twoje uczucia będą bardzo dojrzałe, bardzo sprecyzowane. Na pewno coś osiągniesz, czego bardzo chciałeś od dłuższego czasu. I będzie się też dużo działo. Będziesz mógł liczyć na wsparcie jakiejś osoby również, która może ci w jakichś kwestiach uczuciowych pomóc. Jeśli chodzi o zdrowie, uważaj na serce, na układ krążenia, bo tu nie będzie za dobrze. No możesz mieć właśnie skoki ciśnieniowe. W pracy przemiana, transformacja. Wiele z Was też może zabłysnąć, może po prostu doczekać czegoś bardzo ważnego, że będziecie zauważani, staniecie się właśnie osobami publicznymi. A kartą tygodnia jest trójka pucharów, więc czeka Was sympatyczne towarzystwo, podpisanie korzystnej umowy, wygrana, zwycięstwo. No, bardzo sympatyczny czas.
Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucie, nie będzie to za dobry tydzień. Będziesz musiał walczyć o swoje uczucia, o swoje stanowisko w związku i wiele z Was może się pokłócić. Będzie to taki bardzo, bardzo gorący tydzień. Może paść wymiana niekoniecznie dobrych zdań. Jeśli chodzi o zdrowie, musisz się zastanowić i działać. Nie możesz po prostu lekceważyć jakichś sygnałów. W pracy dobre przedsięwzięcia, dopniesz swego i na pewno czeka cię bardzo wytężony tydzień pracy. No i też karty ci nakazują działać, żebyś się zastanowił, czego od życia chcesz i po prostu walczył o to, a to osiągniesz. A kartą tygodnia jest kapłanka, więc waszymi sprawami zaopiekowały się siły wyższe. Na pewno wszystkie sprawy pokonacie i wszystko wam się poukłada. Waga. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was doczeka wyznań miłosnych i wiele z Was też straci głowę dla miłości. No i wiele kobiet spod tego znaku może doczekać się właśnie oświadczyn. Będzie to naprawdę ciepły tydzień uczuciowy. Jeśli chodzi o zdrowie, przemiana, zerwanie ze starym, początek nowego, pokonanie problemów. W pracy trzeba działać, mogą być jakieś nieporozumienia troszeczkę, kłótnie, musisz zawalczyć o swoje. I też jakaś kobieta może stwarzać problemy. A kartą tygodnia jest głupiec, więc pokonanie wszelkich problemów, no i też możesz mieć troszeczkę problem z jakimś właśnie dzieckiem. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to możecie przerabiać jakieś nieciekawe chwile. Uważaj, żeby ktoś ciebie nie zranił. Uważaj, żeby ktoś ciebie nie zdradził. I wiele osób spod tego znaku Komu się nie układa w uczuciach, w związkach, związki mogą być zakończone. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę tu fachową pomoc specjalisty. W pracy powodzenie, sukces, dobrze się zareklamujesz, będą Ciebie postrzegać jako dobrego pracownika, ale dla firm to jest bardzo dobry tydzień reklamy, dobrze się sprzedacie. A kartą tygodnia jest As Pucharów. Nowy początek, nowa miłość, dla niektórych, dla samotnych baranów, początek związku, początek dużej miłości, która w perspektywie może się zakończyć stałym związkiem, ale też przestroga, co za dużo to niezdrowo, żebyście nie nadużywali jakichś używek. Lew. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie to bardzo gorący tydzień. Będzie się działo. Wiele z Was może wyjechać właśnie w jakieś romantyczne podróże. Jeśli chodzi o zdrowie, trochę będzie Ci coś dolegać i na pewno będziesz musiał trochę zadbać o swoje zdrowie. W pracy dopniesz swego. Jeśli w tym tygodniu będziesz przeprowadzał jakieś transakcje finansowe lub zabiegi medyczne, one będą wszystkie przeprowadzone pomyślnie. A kartą tygodnia jest dziewiątka buław, więc co stoi w miejscu, to się cofa. Nie możecie stać w miejscu, nie możecie być biernym. Trzeba w waszym życiu działać i zaliczać kolejne etapy. Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, będzie to taki trochę chłodny tydzień. Możesz mieć właśnie problem z jakąś rywalizacją, z jakąś taką niekoniecznie fajną rozmową. Weź się do niej przygotuj i ta osoba po prostu jest dosyć chłodna, zimna. Nie warto poświęcać tej osobie tyle uwagi. Jeśli chodzi o zdrowie, na pewno do 2 tygodni, 2 miesięcy pokonasz wszelkie problemy. W pracy dużo pracy, dużo obowiązków, widzę, że stabilne finanse, ale też uważaj, nie dawaj się wykorzystywać, żeby cię po prostu ludzie nie wykorzystywali też i nie oszukiwali. A kartą tygodnia jest ósemka pucharów, więc zakończenie czegoś, zakończenie związku dla własnego dobra. Powinnaś coś zakończyć dla własnego dobra, coś przemyśleć i coś zakończyć.
Żywioł wody, rak. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie to szalony tydzień, spełnienie nierealnych marzeń. Oj, będzie się działo. No i karty też się każą ci zastanowić, czego chcesz od uczuć, od życia i po prostu działać, bo wszystko osiągniesz. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę tu stabilność, inwestycje właśnie w swoje jakieś problemy zdrowotne i to będzie coś korzystnego, ale też widzę, że wiele z Was też może w tym tygodniu kupić coś wartościowego dla rodziny. W pracy, dużo pracy, będziesz się zastanawiał, czy to się opłaci, jak najbardziej, trzeba się temu poświęcić, bo przyniesie to korzyść. A kartą tygodnia jest Król Pentakli, więc będziesz mógł liczyć na jakiegoś przewodnika, pomoc, też może ci wpaść dodatkowy grosz do portfela, no i też możesz liczyć właśnie na jakiegoś koziorożca. Skorpion. Pomyliło mi się. <clears throat> Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz uwikłany w jakąś relację. Być może nie jest to jakaś miłość, ale jakieś uzależnienie. Będziecie musieli się z tym uporać i pamiętajcie, że co za dużo, to niezdrowo. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz walczył właśnie z uczuciami. No i też uważaj na jakąś podróż, w której możesz na przykład, no w tej podróży może się wydarzyć jakiś wypadek. Uważaj na złamanie kończyny. No i też widzę takie troszeczkę stany u Was reumatyczne. No, coś z Waszymi kościami, układem kostnym się będzie działo. Jeśli chodzi o pracę, będziesz troszeczkę taki odosobniony, będziesz coś przeżywał, zamkniesz się w sobie, ale też wiele z Was może zakończyć jakąś pracę, która nie przynosi Wam pozytywnego rezultatu. A kartą tygodnia jest dziewiątka pentakli, więc przychód pieniędzy, stabilny przychód pieniędzy, ale też uważajcie, żeby ktoś Was nie oszukiwał.
Ryby. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę, że będziesz miał rozmowę. Ta rozmowa będzie trochę trudna. Ta osoba jest troszeczkę chłodna, nie kieruje się właśnie uczuciem, tylko logiką i nie jest warta ciebie, bo ty jesteś ciepły, więc po prostu uważaj. No i też możesz uważać na jakąś rywalizację. Jeśli chodzi o zdrowie, widzę tu właśnie coś ci będzie dokuczać i będzie trzeba szybko zadziałać i pokonać problem, żeby coś właśnie się nie rozwinęło gorszego. Jeśli chodzi o pracę, widzę stabilność, przypływ gotówki i nawet zakup czegoś wartościowego, jeśli chodzi o dom, rodzinę. A kartą tygodnia jest paź pentakli, więc przychód jakichś małych pieniążków, jakaś ci się praca może trafić, która nie będzie rokowała dobrej pracy. Będziesz myślał, że po co to zaczynać, skoro i tak nieduże są pieniądze, ale nie rezygnuj z tego, bo to w perspektywie przyniesie stabilny pieniądz i dobrą pracę. To by było na tyle, jeśli chodzi o nasz horoskop. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.